Niełatwo rzuca się mołotowem, trzeba się nauczyć. Zapal górę, zaczekaj, aż pojawi się płomień i rzucaj. Trzymaj głowę nisko, inaczej już nigdy nie będziesz rzucał mołotowem. Ośnieżony okop i sylwetki niemieckich żołnierzy oświetlane przez księżyc. Romantyczne, ale oni wszyscy zamarzli na śmierć. Tak, to obrączka ślubna, kto wie, może mój dom jeszcze stoi, może kiedyś tam wrócę. Wiecie co? W tej kompanii jest coraz więcej starych ludzi. Nasz nowy C K M-ista urodził się w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Daliby coś przeciw zamarzaniu. osiemdziesiąt procent powinno starczyć. Szczam tu bryłkami lodu. Marudzenie to żołnierski przywilej. Ja się po prostu w tym specjalizuję. Pojeb, który wpadł na ten plan, teraz pewnie ryczy ze śmiechu. Już trzeci raz jestem sierżantem. Z jakiegoś względu ciągle mnie degradują. Ja nie psioczę. Ja tylko dostrzegam problemy. Stawka lubi tak nas wkurwiać. Robotniczo-chłopska armia, dobre sobie. Co za gówno! Nie, ty się zamknij! Do tamtych gości strzelajcie, nie do mnie! O ja pierdolę! Przecież to jest tygrys! Zaraz rozjebie nas szwabski tygrys! Sanitariusz, uciście tego mazgaja!
Cholera, ty! Uważaj na prawą! Na drugą prawą! Mówiłem matce, że mamy tu elefanty, tygrysy, pantery. Myślała, że byłem w zoo.
Komuniści spożytkują nawet kapitalistyczne pojazdy. Wprawdzie Maksim był narzędziem caratu, lecz rewolucji także się przysłużył. Towarzyszko snajperko, radzieckie siostry są z was dumne. Niech żyją radzieckie kobiety, gorące patriotki! Nasz przemysł nie ma sobie równych. T trzydzieści cztery to cud techniki.
Uważaj, żebyś sobie fiuta nie usmażył. <laughs> Katiusza. Mówią na nią organy Stalina. Nie, chodzi o instrument, debilu. Ty sobie uważaj, Michaił. Tej kobity lepiej nie wkurzać. <laughs> Wojna to męska rzecz, ale te babeczki potrafią strzelać.
Czołgi nie są bezpieczne. Z miejsca wybieram worek albo okop. Ten transporter jest z Ameryki? To chyba dobry sprzęt trzymają dla siebie. Widzicie, towarzyści? Nasze karabiny mają koła. Faszyści swoje muszą nosić. Towarzyszko snajperko, za ładna jesteście, żeby czołgać się w błocie. Towarzyszko snajperko, postawiłbym wam kiedyś kielicha.
Nie poleruj tego działa, tylko strzelaj! Ale wielkie działo, towarzyści! Czyżby kompleksy? Zróbcie coś dobrze dla odmiany, towarzyści tankisty! Macie ognia, towarzyści?
<laughs> Nic lepszego Amerykanie nie mogli przysłać? Przydałby się nam jakiś Packard. Kogoś jeszcze wpieprza ta piosenka o Katiuszy? Ja też mam zabójczą rakietę, towarzyści. Czy choć raz wam się udało tym moździerzem w coś trafić? Wsparcie moździerzy to dobra rzecz. O ile tylko duraki w nas nie walną. Z nią to chętnie bym się w rowie zaszył. <laughs> Towarzyszko snajperko, mnie zawód Borys. Zajrzyj no do mnie, pokażę ci, jak strzela prawdziwy mężczyzna. To jest dopiero tyłek. T trzydzieści cztery to taka nudna nazwa. Borys brzmiałoby o niebo lepiej. Amerykańcy przysłali nam te transportery. Ciekawe, czy mogliby przysłać też Lanę Turner. My kontra Tygrys? Jaja sobie bliac robicie? Industrializacja. To dzięki niej jeszcze się trzymamy. I dzięki mojej odwadze. Oficerowie na tyłach są nieźle spasieni. Ugh. Moje ciało zwraca koninę, którą zjadłem wczoraj. Mój ojciec walczył z Niemcami pod Pińskiem w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. Tam właśnie zmierzamy. Nie, nie wychwalam niemieckiej myśli technicznej. Po prostu stwierdzam oczywistość. Miała złote włosy, jasne jak słońce. Była w Berdyczewie, ale nie wiem, co się z nią teraz dzieje. Mam dla ciebie lekcję. Wiesz, co robi pocisk z Mausera siedem dziewięćdziesiąt dwa z ludzką głową? Odwrót nie jest aktem tchórzostwa. Szkoda, że Poliwanow tego nie rozumie. Rozstrzelali mojego kumpla na oczach całej kompanii. Ocalił oficerowi życie, ale jednocześnie opuścił posterunek. T trzydzieści cztery oberwał z pepanca, cała załoga zginęła, a czołg jechał dalej. Widzieliśmy, jak zjechał z drogi i powoli przetoczył się przez wioskę. Niemieckie czołgi są świetne. Dobre działa i pancerz, potężny silnik. Szkoda, że chcą nas pozabijać.